Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Boardgames Factory, jak zwykle w Bardzie, w Krakowie przy Alei Pokoju. Dzisiaj mamy dla Was wyjątkową grę, jaką są Osadnicy z Catanu. Czemu ta gra jest wyjątkowa? Ano może na przykład dlatego, że doczekała się już mm, chyba miliarda odsłon w każdej możliwej wersji oraz mają chyba prawie każdy Polak, który wie, co to jest gra planszowa. W grze kierujemy grupą osadników, którzy hasają sobie po wyspie, zbierają różne surowce i za to budują drogi oraz osady oraz miasta, aby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa, a dokładniej dziesięć, i w ten sposób wygrać. Gra dostarczona jest w takim dużym, ładnym pudełku. Z tyłu mamy opis rozgrywki pobieżny oraz zdjęcia tego, jak to wszystko wygląda w środku. A w środku, słuchajcie, najlepsza chyba plastikowa wypraska, jaką widziałem. Tutaj wszystko mieści się idealnie i ma naprawdę swoje miejsce, nic wam tutaj nie będzie latać. Warto też zwrócić uwagę na taką część wypraski, która pierwotnie służy do tego, żeby po prostu trzymać sobie kartę w pudełku, ale może być wyjęta i służyć jako takie naprawdę fajne podajniki do kart podczas rozgrywki. Mimo że w pudełku są już dostępne podajniki na karty, my zdecydowaliśmy się korzystać z takiego podajnika Raptor, który jest ładny, ekskluzywny, śliczny nawet, powiedziałbym, i jest dostosowany, dostosowany specjalnie pod tą grę. W opakowaniu znajdziecie dużo takich małych kart, które reprezentują surowce, takie jak wełna, ruda żelaza, zboże, drewno oraz glina, a także karty rozwoju, które są takimi specjalnymi kartami, za pomocą których możecie w jakiś sposób polepszyć swoje imperium. Ciekawym posunięciem ze strony wydawcy było rozbicie instrukcji na dwie takie części. Przede wszystkim taką instrukcję podstawową, gdzie po prostu bardzo szybko jesteśmy uczeni tego, jak zagrać i tak naprawdę po jednym przeczytaniu już jesteśmy w stanie szybko rozłożyć się i zacząć rozgrywkę ze naszymi znajomymi. Dla tych, którzy są bardziej wymagający, został dołączony tak zwany almanach gry Osadnicy z Catanu, gdzie znajdziemy wszystkie zasady bardzo szczegółowo opisane. On też jest bardzo przystępnie napisany, z tym, że na niego poświęcimy troszeczkę więcej czasu, jeśli chodzi o lekturę. Planszę będziemy układać z takich sześciokątnych kartoników, które są bardzo dobrze wykonane i w zależności od tego, co tutaj na nich jest narysowane, będziemy pobierali odpowiedni rodzaj surowców wtedy, kiedy przyjdzie oczywiście na to pora. Warto w tym momencie zatrzymać się na chwilę, żeby powiedzieć coś o ogólnym poziomie graficznym gry.
Trzeba przyznać, że ilustracje są na dość przyzwoitym poziomie, ale wielu z Was, którzy są przyzwyczajeni na przykład do gier Fantasy Flight Games lub jest to ich pierwsze spotkanie na przykład z Eurogrami, będzie zdziwionych tym, jak bardzo spokojne i nieprzebojowe są to ilustracje. Ułożoną z kafli planszę będziemy ograniczać przy pomocy takich specjalnych kartonów, które nie tylko pełnią funkcję ogranicznika, który nam ładnie trzyma całą planszę w taki sposób, że ona się nam nie rozsypuje po stole, ale jednocześnie zaznaczają nam różne miejsca, gdzie znajdują się porty, w których będziemy mogli wymieniać surowce po korzystniejszych cenach. Bardzo fajne rzeczy są, tak, są takie reference cardy, które są dodane do gry, które pokazują wszystkie koszty budowy. Jest ich dokładnie tyle, aby każdy z graczy mógł sobie jedną mieć cały czas przed sobą. Oprócz tego mam też tutaj w rączkach dwa takie kartoniki, którymi zaznaczamy dodatkowe punkty zwycięstwa, które dostajemy albo za największą władzę rycerską, czyli za to, kto tak naprawdę zagrał więcej kart rycerza, lub za najdłuższą drogę handlową. Oprócz tego w opakowaniu znajdują się również takie specjalne żetony, które będziemy nakładać na planszę. Zależnie od tego, jaki żeton leży na którym polu, tak często dane pole będzie nam obradzało surowcami. Warto też zauważyć to, że bez względu na to, jak ułożymy planszę, te żetony zawsze pozostają w stosunku do siebie w niezmiennym położeniu. Zawsze te żetony będą wobec siebie rozłożone tak samo. Jest to rozwiązanie, które świetnie sprzyja zachowaniu równowagi w grze. W pudełku znajdziecie też dwie kości sześciościenne oraz taką małą figureczkę złodzieja. Ci z Was, którzy już obawiali się, że w Osadnikach z Catanu znajdziecie tylko i wyłącznie karton, nie bójcie się, w Osadnikach z Catanu znajdziecie też bardzo dużo plastiku, ponieważ dla wszystkich czterech graczy zostały przygotowane zestawy, które posiadają drogi, osady oraz miasta. Jedyną wadą tych ładnie wykonanych figurek jest to, że są wykonane w strasznie brzydkich kolorach. Teraz pokażemy Wam, jak grać w Osadników z Catanu. Nie będziemy Wam dokładnie pokazywać, jak rozłożyć planszę. Użyliśmy po prostu domyślnego rozstawienia wszystkich kafli, takiego jak jest sugerowane do pierwszej rozgrywki przez instrukcję. Gdy macie już rozłożoną planszę, możecie w jakiś sposób ustalić, który z graczy będzie jechał pierwszy. Instrukcja sugeruje, żeby zrobić to poprzez prosty rzut kostkami i ten, kto wyrzuci najwięcej, oczywiście jedzie pierwszy. Instrukcja również w wypadku takiego rozłożenia, czyli tego domyślnego, zaznacza nam jedną osadę, z której pobieramy od razu wszystkie surowce z przyległych do danej osady pól. Czyli na przykład gdybyśmy pobierali z tej osady, to wzięlibyśmy sobie jedną glinę, która wygląda tak, albo na przykład wzięlibyśmy sobie jeszcze do tego jedno zboże i jedną rudę żelaza. Kiedy wszyscy gracze pobrali już swoje zasoby startowe, teraz po kolei, zgodnie wskazówkami zegara, wszyscy będą wykonywali sekwencję tych samych ruchów. Na początku swojej kolejki każdy z graczy musi rzucić dwiema kostkami. My rzucimy sobie tutaj do takiej kostkowej wieży, która również jest marki e-raptor i wygląda ładnie i ma smoka.
No i rzucamy i wypadło nam dziesięć, to znaczy, że wszystkie pola, które mają na sobie dziesiątkę, obradzają w surowce dla wszystkich graczy, którzy mają jakieś osady sąsiadujące z tym polem. Czyli na przykład tutaj drewno dostanie gracz biały i pomarańczowy, a tutaj na przykład zboże niebieski i czerwony. Kiedy wszyscy gracze pobrali już swoje surowce wynikające z tego rzutu kościami, możemy przystąpić do handlu. Możemy handlować w parę różnych sposobów, albo pomiędzy graczami, w dowolny tak naprawdę sposób, z tym, że jak gdyby główną osobą, dookoła której kręci się handel, jest ten gracz, w którego kolejce się znajdujemy i to on może kupować lub sprzedawać pozostałym graczom różne rzeczy. Możemy również, jeśli mamy dostęp do na przykład któregoś z takich portów, wymieniać konkretne zasoby po lepszym kursie niż miałoby to miejsce normalnie, gdybyśmy handlowali z bankiem, ponieważ mamy również taką możliwość, możemy cztery dowolne, ale takie same zasoby wymienić na jakiś jeden inny. Kiedy zamkniemy już fazę handlu i udało nam się, lub nam się nie udało, kupić od innych graczy takie surowce, jakich potrzebowaliśmy, możemy sobie coś wybudować. Tutaj na naszym takim reference cardzie mamy podane wszystkie koszty i możemy budować drogi, osady, miasta lub kupować karty rozwoju. Jeżeli kupimy sobie drogę, to możemy taką drogę postawić tylko jedną w turze i droga tak naprawdę, każda postawiona droga otwiera nam nowe możliwości, ponieważ będziemy w stanie budować na przykład nowe osady lub zyskamy dostęp do nowego portu lub po prostu weź, będzie, weźmiemy udział w walce o zdobycie tego kartonika, mm, który daje dwa punkty zwycięstwa, a który dostaje gracz, który ma najdłuższą drogę. Kiedy uzyskamy już dostęp do, jakiejś nowego, do jakiegoś nowego skrzyżowania poprzez po wybudowanie drogi, yy, możemy, jeżeli mamy taką możliwość wynikającą z odległości do innych osad, bo zawsze pomiędzy osadami musi być przynajmniej dwa pola drogi odstępu, więc możemy wybudować sobie na przykład następną osadę i w ten sposób uzyskać dostęp do nowych surowców. Także na przykład, ilekroć tutaj wypadnie jedenaście albo cztery, to albo weźmiemy sobie glinę, albo wełnę. Kiedy nam się już znudzi takie zwykłe biedowanie w naszych osadach i poczujemy się bardziej, powiedzmy, imperialistycznie, możemy wymienić sobie taką osadę, oczywiście płacąc odpowiedni i srogi koszt, na miasto. Miasto jest ładniejszą zdecydowanie figurką, większą, ale też ma taką zaletę, że za każdym razem, kiedy ktoś wyrzuci e, na przykład właśnie to jedenaście, czy tam inny dowolny numer pola, obok którego miasto się znajduje, wtedy pobieramy nie jeden surowiec, ale aż dwa. W dowolnym momencie naszej kolejki, jeśli uprzednio kupiliśmy sobie, to możemy zagrywać karty rozwoju, które są przeróżne. Znajdują się tam na przykład karty postępu, które pozwalają nam wybudować trochę więcej dróg, Ale znajdują się tam też bardzo istotne karty rycerzy i bardzo, bardzo istotne karty, które nam po prostu dają punkty zwycięstwa, że tak powiem, za nic, za po prostu posiadanie ich. Jeśli na początku naszej kolejki, rzucając kościami, wypadnie siedem, wtedy możemy wziąć figurkę złodzieja i postawić ją na dowolnym polu na planszy. Wtedy wszyscy gracze, którzy mają więcej niż siedem kart surowców, muszą odrzucić połowę z nich, zaokrąglając w dół. Z kolei my możemy okraść danego gracza, a właściwie gracza, który ma osadę na polu sąsiadującym yy, z tym naszym złodziejem. Możemy okraść go z losowej karty surowców z jego ręki. Jest to oczywiście bardzo przyjemne i dodatkową też zaletą postawienia złodzieja na danym polu jest to, że jeżeli wypadnie numerek, który oznacza to pole, to to pole nie obrodzi surowcami. Czyli na przykład tutaj yy, czerwony gracz nie pobierze drewna, jeśli wypadnie trójeczka. W momencie, w którym któryś z graczy zdobędzie dziesięć punktów zwycięstwa, gra od razu się kończy i mamy zwycięzcę oczywiście, ale za co się te punkty zwycięstwa zdobywa? Otóż każda osada warta jest jeden punkt zwycięstwa. Ale jeśli, jeżeli zupgrade'ujemy sobie naszą osadę do miasta, no to takie miasto jest już warte dwa punkty. Oprócz tego też, jeżeli kontrolujemy najdłuższą drogę, no to możemy sobie na przykład wziąć najdłuższą drogę handlową, która jest warta dwa punkty zwycięstwa. A jeżeli mamy wyłożone przed sobą najwięcej rycerzy, czyli takiej specjalnej karty rozwoju, ale tak czy inaczej musi być to liczba większa od trzech, to musimy so, znaczy to możemy sobie dobrać taką najwyższą władzę rycerską, która nam da kolejne dwa punkty zwycięstwa. Oprócz tego pośród kart rozwojów znajdują się również takie karty, które, że tak powiem, po prostu z powietrza dają nam punkty zwycięstwa. Jeśli chodzi o porady strategiczne, niezwykle ważnym jest sposób, w jaki rozlokowujecie swoje osady. Przede wszystkim fajnie by było posiadać osadę, która jest w stanie czerpać zasoby z pola, na którym leży czerwony żetonik z cyferką, ponieważ te czerwone żetoniki, czyli szóstka i ósemka, to są te, które obradzają najczęściej. Najlepiej jest mieć dwie takie osady przy różnych żetonikach, ponieważ zazwyczaj na którymś z tych żetoników bardzo szybko znajdzie się złodziej. Bardzo ważne jest, aby wydawać surowce na bieżąco. Nie możemy za bardzo pozwolić sobie na to, aby zakumulowało ich się nam na ręce zbyt dużo, ponieważ jeżeli wypadnie złodziej, no to wtedy będzie nas to bardzo boleć, a już lepiej tak naprawdę jest powymieniać się surowcami i zbudować cokolwiek, ponieważ tak naprawdę każda tego typu aktywność w końcu będzie premiowana przez grę, niż pozwolić sobie na to, żeby inni gracze coś robili, a my stali w miejscu i czekali, aż ktoś nas po prostu okradnie.
Bardzo istotne jest, aby dokładnie przysłuchiwać się temu, w jaki sposób gracze wymieniają się surowcami, tak aby pamiętać, co kto kupował i co kto sprzedawał, żeby w razie czego wiedzieć, kogo okraść oraz kto czego potrzebuje i co kto ma na ręce i w związku z tym, co może planować wybudować, czy nam może jakoś nie zagrozi. W początkowych etapach gry bardzo ważny będzie dostęp do gliny oraz drewna, także zaraz po starcie rozgrywki warto jakoś się rozglądnąć za tymi surowcami po mapie. Należy jednak też zapamiętać, że późna część rozgrywki będzie toczyć się prawie i wyłącznie tylko przy użyciu zboża oraz kamienia, ponieważ ludzie będą chcieli szybko zmieniać swoje osady w miasta, aby bardzo szybko wygrać grę. Teraz pora na finalne podsumowanie gry Osadnicy z Catanu. Grę według przeglądarki bodajże Ceneo można kupić już za osiemdziesiąt trzy złote w Polsce. To jest świetna cena, jak za takie duże pudełko wypakowane kartonem, plastikiem. Yy, a wszystkie te elementy są naprawdę wytrzymałe. Niektóre z nich są może nie najpiękniejsze, ale już rozłożone na mapie wyglądają naprawdę fajnie. Więc tutaj duża, duża, duża piąteczka dla tej gry. Jeśli chodzi o jakość wykonania elementów, tak już mówiłem, tutaj jest naprawdę dobrze. Jedyne, do czego można się przyczepić, to te nieszczęsne ilustracje i kolor plastiku, z jakiego wykonane są figurki. No, prywatnie do mojego gustu niespecjalnie to pasuje. Zasady, według których toczy się gra, są skonstruowane w świetny sposób, są bardzo ciekawe i przy pomocy tak naprawdę niewielkiego zestawu prostych zasad generowana jest dość emocjonująca rozgrywka, która ma bardzo fajny mechanizm symulowania takich wolnorynkowych zakupów, dzięki czemu y, czujemy się czasami naprawdę jak na giełdzie. Jeśli chodzi o braki z winy wydawców, to jed... tak naprawdę nie brakuje niczego, mogę się tylko przyczepić, że brakuje tutaj czołgów i zabijania. Jeśli chodzi o grywalność w przypadku osadników z Catanu, tutaj jest fajnie, trzeba przyznać. Często spotka nas emocjonująca rozgrywka, w której będziemy ścigać się o te punkty zwycięstwa. Z drugiej jednak strony trzeba przyznać, że może się okazać tak, że z jakiegoś powodu gracze nas sobie upatrzą, co się zdarza często, jeżeli, że tak powiem, w bardzo oczywisty sposób za bardzo rozbudujemy naszą gospodarkę i ta gra nam się troszeczkę niestety przez to popsuje. Bardzo ważnym czynnikiem, który może nam skutecznie uniemożliwić cieszenie się tą grą, mogą być problemy z handlowaniem oraz problemy z pozyskiwaniem towarów. Jeżeli nie będziemy w stanie przeprowadzić odpowiednio, odpowiednich umów handlowych z innymi graczami lub tak naprawdę te rzuty nasze oraz innych graczy nie będą dobrze podchodzić, to tak naprawdę szybko w tej grze zmienimy się w takie warzywo, które będzie tylko z tymi dwoma osadami siedziało na tej planszy i będzie robić cały czas tak.
Niestety to jest duża wada gry. W warzywo, w Osadnikach z Catanu możemy zmienić się właśnie przez pewną losowość tej gry. Ja wiem, że doświadczeni gracze stwierdzą, że ha, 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 przecież da się tak rozłożyć, żeby gdzieś tam zminimalizować to ryzyko. Ktoś inny z kolei powie, że w grze jest na tyle dużo rzutów, że statystycznie wszystko nam się ładnie jakoś wyrówna. Ale z drugiej strony warto zapamiętać o tym, że nie jest ważne, że w końcu dostaniemy te zasoby, tylko dobrze byłoby, żeby one w miarę przychodziły wtedy faktycznie, kiedy ich potrzebujemy, a jeżeli wszystkie nasze pola nagle zaczną obracać dopiero pod koniec gry, to tak naprawdę nie będziemy w stanie dogonić pozostałych graczy. Settlers of Catan jest taką grą, która bez wątpienia miała dość duży wpływ na rynek gier planszowych. Wygrała bardzo dużo nagród i sprowadziła do naszego hobby chyba najwięcej graczy w historii oprócz gry Carcassonne. Z drugiej jednak strony ten wpływ nie może być przeceniony, ponieważ osadnicy z Catanu tak naprawdę nie zapoczątkowali żadnego nowego trendu, ani nie otworzyli e, żadnego nowego gatunku. Po prostu ta gra faktycznie jest istotna, ale z drugiej strony nie spowodowała utworzenia jakiejś nowej generacji gier planszowych jako takich. Nasza finalna ocena tej gry to osiemdziesiąt dwa procent. Osadnicy z Catanu to naprawdę fajna gra, y, eurogra, która spodoba się zarówno podczas spotkania z rodziną, jak i z przyjaciółmi. Jest tutaj naprawdę fajna symulacja właśnie tego wolnego rynku i wydaje mi się, że to jest taka gra, która już jest trochę klasyką i wypadałoby, żeby znalazła się w kolekcji każdego maniaka gier planszowych. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak zwykle byliśmy w krakowskim Bardzie przy Alei Pokoju. Jak niezwykle mieliśmy ze sobą jakieś liczne rzeczy marki e-raptor. No i lubcie nas tam na Facebooku, oglądajcie nas na YouTubie, ogólnie sprawdzajcie, co się u nas dzieje, odwiedzajcie nas, nie wystawiajcie się ogólnie na kolegów.